Cześć, witajcie moi kochani. Ja dzisiaj trzeci raz uruchamiam tego live'a, dlatego że ani się poprzedni chciał zgrać, ani go było widać, <clears throat> więc coś jest na rzeczy, jeżeli chodzi o tą transmisję. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej, że to wszystko się ogarnie. Ja zresetowałam telefon i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo słuchajcie, my musimy te piątki numerologiczne ogarnąć. Dlaczego? Dlatego, że do końca tygodnia zrobimy cały cykl i potem możemy zacząć od początku coś nowego. Także skupiamy się na piątkach. Myślę, że teraz jest już ok, że w ogóle czat idzie, że cokolwiek się dzieje. Także może tym razem <laughs> damy radę nagrać ten film, tak żeby znalazł się i na YouTubach, i znalazł się na TikToku. No, może tak miało być, że to nie było właściwe dla piątek. Słuchajcie, jesteśmy przy piątkach, które są w piątym roku numerologicznym, więc tak naprawdę mamy tutaj przyspieszenie i większe możliwości. Piątki powinny się ucieszyć, dlatego że wchodzą w taką swoją interakcję ze swoją cyfrą, piątka w piątce, więc ta energia, te szybkości, te działania, to wszystko będzie takie pod ich wibrację i ich vibe, więc na pewno będzie to rok lżejszy, bardziej pozytywny. Otworzy przed piątkami wszelkiego rodzaju nowe możliwości. Będzie dużo zmian już z tej takiej trochę topornej czwórki, gdzie trzeba się było napracować, nie było widać jakichś efektów wybitnych, to te efekty zaczną przychodzić. Zmiany, rozruch i możliwości tak naprawdę. Piątki również powinny pamiętać, że może się tak przytrafić, że ich problemy rozwiążą się poza jakąś percepcją, poza ich ingerencją, więc jeżeli pewne sprawy są do rozwiązania, to również taki uśmiech losu dla piątek stanowczo będzie. Oczywiście, że w piątym roku osobistym często nam towarzyszą nerwy i niepokoje, ale nie dlatego, że dzieje się coś złego, tylko dlatego, że się dzieje, po prostu tego jest dosyć dużo. Więc też jeżeli chodzi o piąteczki numerologiczne, one będą takie niespokojne i lekko nerwowe. Jeżeli macie taką piątkę w swoim otoczeniu, to też nie chodzi o to, żeby wszystko tolerować, ale brać pod uwagę, skąd to się bierze, bo może to być właśnie na zasadzie tej energii płynącej z tego roku. Dziękuję Wam bardzo za prezenty. Jeżeli chodzi o przepowiadanie czegokolwiek, to nie jest live z przepowiadaniem. Tak, ja wiem, że wróżka, ja wiem, że karty w ręku, ale nic nie przepowiadamy. Ja tutaj będę robiła Wam cyklicznie różnego rodzaju opowieści dziwnej treści w porannych godzinach, żeby Wam poopowiadać, podzielić się wiedzą, a nie stawiać karty. Od tego są wieczory z wróżką na YouTubie, na które zapraszam. <clears throat> I robimy teraz numerologię Jacku.
a nie znaki zodiaku. Pewnie do tego też kiedyś dotrzemy także. Dobrze, na pewno piątki mogą liczyć na zmiany środowiska, zmiany społeczne i bardzo dużo podróżowania. To są takie słowa klucze. Nowi ludzie, nowe podróże, jeżeli chodzi o piątki i powinno się z tego korzystać, dlatego że tutaj takie zmiany mogą być naprawdę dobre. Gdzieś stare odejdzie, nowe wkroczy. Gdzieś dzieją się rzeczy lepsze, bardziej i pozytywne. Więc pamiętajcie, że piątka to ruch, więc piątki w piątce to jest ruch podwójny. Jedyną rzeczą, na którą trzeba uważać, i to już tak z mojego doświadczenia, to jest to, że zdrowotne rzeczy, które się wcześniej zaniedbało, one w tym piątym roku osobistym <clears throat> wychodzą. Więc wszelkiego rodzaju, wiecie, takie zaniedbania, gdzie a później to się da, bo tam a trochę ząb pobolał, przestanie, a to jakieś tam się rzeczy dzieją, a to coś z pęcherzem, takie drobiazgi mogą piątką wychodzić. I teraz przejdziemy, słuchajcie, do kart. Pamiętajcie o serduchach, bo 1600 to już tak jest fajnie. Super, 1600 serduch to i tak jest fajnie. I tak, i przypominam, że to nie jest program z kartami. Tu na TikToku jest mnóstwo pań, które sobie jakieś donaty, srejty. Ja to zawsze powtarzam, że ja mam założoną firmę, płacę podatki, utrzymuję różne inicjatywy społeczne z naszych pieniędzy, więc nie będę oddawała TikTokowi 70% za to, co wy przesyłacie. U mnie się zadaje pytanie, wpłaca na konto firmowe, ja się z tego rozliczam, ale na wieczorach z wróżką. Także tutaj na pewno nie karty, tu będzie wiedza i będziemy się spotykać na kawach, herbatach rano, po to, żeby sobie zrobić super dzień, bo dlaczego nie? Każdemu wolno. Dobra, karty dla piątek. Strefa materialna, która tutaj się pokazuje. A, już mamy wycieczki, już mamy trójkę buław, czyli faktycznie to jest jakiś rozrost. I słuchajcie, ta karta, która mówi o wzrostach, awansach, podwyżkach, zmianach stanowisk, to jest taka karta, która pokazuje, że cierpliwie coś rzeźbiliśmy i teraz przychodzą tego efekty. Jesteśmy ciągle wyżej, ciągle lepiej, ciągle bardziej. Więc tutaj materia rośnie. Materia rośnie, jeżeli chodzi o piątki. Kapłanka, czysta wiedza. Piątki będą czerpać wiedzę ze wszystkiego. Wiecie, wiedza to nie jest to, że muszę iść, urzeźbić się, złamać 400 ołówków, wyszkolić się w szkole i ktoś łaskawie da mi dyplom. Tak naprawdę, no wiecie, małe dzieci mają jakieś obowiązki, w sensie ta szkoła, powiedzmy, chociaż ja uważam, że jest głupio skonstruowana, ale to jest na inny temat. Natomiast bardzo ważna rzecz, że zdobywanie wiedzy polega często na dotknięciu tego, czego nie znamy. Właśnie podróże kształcą i to dla piątek to będzie rewelacyjne hasło. Właśnie kształcenie się i zdobywanie wiedzy przez dotyk, przez dotknięcie tego, czego nie znam, przez Przez to, że zobaczę, że będę w miejscu, w którym nigdy nie byłem, nie byłam. Więc tutaj bardzo dobrze to wygląda. I mamy ten ruch i podróże, i zmiany. Jeżeli macie jakąś firmę, może to być otwarcie filii. Jeżeli macie pracujecie w jakiejś dużej firmie, to mogą być zmiany typu przeniesienie, typu przez awans jakiś większy obszar. To jest po prostu powiększenie dobrobytu. Więc ja myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o piątki, cała ta strefa materialna, która jest strefą zawodową, dla kobiet, które nie pracują w cudzysłowie, a na przykład zajmują się domem, to też sugeruje wzrosty i możliwości. Zrobicie tak, jak chcecie, ułożycie tak, jak chcecie, będzie zupełnie dobrze. Więc ta sfera materialna u piątek wygląda naprawdę ładnie. Jeżeli chodzi o sferę emocjonalną, pamiętajcie o serduchach, które podbijają live'a. Nie wiem, coś mi tu wypisuje, ja się ciągle tego uczę tutaj, jeżeli chodzi o TikToka. Liga D3 numer 20. Cokolwiek to nie oznacza. Gratulujemy. <laughs> Także serducha. Dziękuję oczywiście za prezenty. Super, dzięki. I znowu mam fajny poranek. No właśnie, ja też sobie tak pomyślałam, że po pierwsze w ogóle te live'y mobilizują mnie do tego, żeby oddresować swoją rzeczywistość. Bo wiecie, ja pracuję w domu, ja Wam stawiam karty online, ja przyjmuję Wasze telefony, czasem tylko gdzieś tam do klienta, no jakiś tam ten, więc oddresowuję swoją rzeczywistość, nawet te rzęsy umaluję i jakoś to wygląda. I to też są lepsze poranki, od razu energia. A co? Słuchajcie, mamy tą energetykę, nie energetykę, tylko emocje. Emocje one są w poważnym stanie, znaczy są w bardzo fajnych kartach, bo tak, cesarz to jest takie siedzę i patrzę i oceniam i biorę to, co dobre i dobrze decyduję. No w sprawach emocjonalnych dobre decyzje są naprawdę ważne, bo to, że łeb szaleje, jak się motyle w brzuchu robią, to jedno, to musimy sobie zdawać z tego sprawę. Ale mądre decyzje co do dalszego życia emocjonalnego, to jest bardzo ważna rzecz. Mało tego, piątki, które są w związkach i w relacjach, one będą te związki i relacje budować. Trójka monet jest taką kartą, która pokazuje, teraz wszystko zależy od młotka, czyli pewne rzeczy są zaplanowane, pewne rzeczy są dosyć oczywiste, a teraz zaczynamy działać. Tak? Czyli jakieś wspólne przeprowadzki, wspólne decyzje, które są już wspólnym działaniem. Dla samotnych piątek ta karta działania to jest takie, wiecie, usiądę i tak. Chciałabym to, to, tamto, co mogę z tym zrobić, gdzie mogę się udać, żeby to osiągnąć i właśnie zaczynam to osiągać. No i rydwan, słuchajcie, polot w kontaktach. No i to jest właśnie ta piątka. Ten polot w kontaktach towarzyskich, przyjacielskich, z pewnego rodzaju współpracami, polot po prostu. Tutaj Renata pyta, co singiel piątka? No też ogólna energia, więc właśnie wymyślam, właśnie wymyślam, właśnie interpretuję. Także nie mam dla singli, powiedzmy, takich oczywistych kart typu spotkasz miłość swojego życia brunet wieczorową porą, ale to są karty pomyślisz, zaczniesz działać i ruszysz z kopyta. A to już determinuje liczne spotkania, z czego można będzie coś wybrać. Ułożysz swoją szachownicę tak, jak potrzebujesz, więc te piąteczki tutaj faktycznie spotkać jakąś taką, powiedzmy, właściwą osobę dla siebie mogą, bo przynajmniej są takie, słuchajcie, tendencje. A jeżeli chodzi o energetykę, ona wygląda bardzo spokojnie, zważywszy na piąty, lekko nerwowy, niespodziewany rok osobisty, bo piątki powinny wiedzieć, że dużo się będzie jak gdyby zadziewało w takiej formie. Coś ktoś powie, coś poinformuje, gdzieś jakieś niespodziewane rzeczy i właśnie te niespodziewane rzeczy trzeba wykorzystywać. Bo piątki mają w ten sposób teraz ustawiony ten rok, że właśnie są takie liczne sukcesy dla osób z odwagą, że jak jest jakieś niespodziewane wydarzenie, to można będzie je wykorzystać. To nie na zasadzie nie, nie pójdę, bo mi się nie chce, bo jestem zmęczona. Nie, pójdę, zobaczę, a przy okazji się okaże, że poznam w ogóle kogoś, kto poprowadzi dalej w sensie zawodowym, bo coś tam. Więc trzeba takie rzeczy będzie stanowczo wykorzystywać. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o energetykę, ona jest jak na piąty rok osobisty bardzo spokojna. <laughs> Ale artefakt mówi, że zapożycza oddresowanie. No trzeba się było oddresować. No potem po tej pandemii to Wam powiem, że tak człowiek usiadł, tak wszystko online, nawet przecież nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ja też w szkole uczę. 4 godziny mam, 4 nie więcej, ale zawsze mówię, nie po to się kształciłam, <laughs> żeby nie uczyć. Zresztą lubię. Zresztą to jest plastyka, teraz muzyka, chociaż jestem historykiem, więc są to bardzo twórcze rzeczy, a ja uwielbiam twórcze rzeczy, więc super. To nawet zajęcia były online, więc wszystko było online, więc no, i teraz trzeba się oddresować, taka prawda. <clears throat> Dobra, mamy energetykę. Spokojną. Czwórka pucharów w ogóle po mojemu jest kartą nudną, to znaczy naprawdę można ją brać na dwie strony, bo <laughs> z jednej strony ona pokazuje stabilizację i to jest dobre. Stabilizacja jest dobra, jak mamy taki grunt i podstawy, to reszta może szaleć. Natomiast też jest trochę stagnacją i ta energia w stagnacji, ona będzie ruszona przez ten piąty rok numerologiczny, ale ta solidna podstawa jest tutaj pokazana. Gucio, tutaj ja nie odpowiadam na pytania.
Druga solidna karta dla piątek numerologicznych, dziesiątka monet. Tu się z energią, tu się w ogóle nic nie zadzieje. Dziesiątka monet jest jako dąb, który pnie się w górę, a korzeniami sięga jądra ziemi. Żadna wichura, tornado go nie wyrwie, nie złamie, pożar nie spali, bo już się go nie ima. To jest ta energia po prostu takich korzeni i wzmocnienia, no mimo wariackiej piątki. A dziewiątka buław trochę daje wariackiej piątki, bo mówi tak, tam se powalczysz, a teraz staniesz na nogach. Czyli w ogóle taki przekaz dla tych piątek jest coś takiego, że w tej czwórce się być może sporo napracowały. W tej czwórce sporo się działo. <clears throat> Takiej łopaty trzeba było uruchomić, takich rzeczy, które trzeba po prostu zrobić. Nie było z tym efektów, człowiek był umęczony. I ta piątka da po prostu efekty tej wcześniejszej pracy. Dzięki, Lawenda. Lawenda mówi, super się Ciebie słucha, świetnie pokazujesz karty. Staram się, to znaczy w ogóle to jest trochę tak, że ja właściwie karty interpretuję od lat wielu. Boże, stara jestem i dobrze, ale trudno. Natomiast staram się, żeby jak najwięcej ludzie, którzy na przykład lubią karty, też wynieśli, nawet jeżeli ja stawiam karty na coś. A teraz jesteśmy przy piątce numerologicznej. Słuchajcie, my sobie te <clears throat> nasze cyfry skończymy do piątku, bo została nam szóstka, siódemka, ósemka i dziewiątka, czyli mamy 4 dni tygodnia jeszcze. To będziemy się właśnie spotykać ta 8:45. Z tego względu dzisiaj jest później, bo to jest trzeci live po prostu. Nie chciało chwycić w ogóle, także nie było go ani widać, ani nawet jak się nagrał, to się nagrało 2 minuty, więc ale ja jestem uparta. Ja do skutku. Ma być piątka w poniedziałek, będzie piątka w poniedziałek. Kropka. Także tak, to jeszcze będziemy robić szóstkę, siódemkę, ósemkę i dziewiątkę. Wcześniejsze cyfry są już na moim profilu. Możecie, jak ktoś jest jedynką, dwójką, trójką, czwórką, to już te filmy są zgrane i są na moim profilu TikTokowym, ale również są na kanale YouTube Joanna Wiśniewska Wróżka, ponieważ tam jest w ogóle cała galeria wszystkiego i to jest kanał, który ma już 14 lat chyba, albo 15, 14 chyba, więc po prostu tam się dzieje, tam się zadziewa i tam też wrzucam filmy, jeżeli je zgram, a teraz jest taka technologia, że na tym telefonie to można wszystko zrobić. No, zgrać, wgrać, dograć. Kiedyś to był dramat, teraz jest super. Więc na pewno tam są te filmy, jakby ktoś był 1, 2, 3, 4 już są. Piątka będzie dzisiaj, 6, 7, 8, 9 w kolejne dni o godzinie 8:45. Zapraszam bardzo <clears throat> serdecznie. Myślę, że dobrze jest zawsze przypomnieć, że tutaj na live'ach absolutnie nie stawiam kart. Od tego są wieczory z wróżką na YouTube, gdyby ktoś chciał zadać pytanie. Tutaj będę się dzieliła z Wami swoją wiedzą, będę Wam opowiadała różne rzeczy. Myślę, że zrobimy sobie takie cykle typu kolory w magii, typu jakieś rośliny. Teraz na przykład o jarzębinie. Można by było takie, wiecie, pod jesień rzeczy, jarzębina, dynia, że jak wykorzystać w magii pewne sprawy.
Słuchajcie, 78 live'ów to by mi zajęło na przykład, gdybym zaczęła omawiać karty nawet pobieżnie, karty tarota. Kart jest multum, więc myślę, że będziemy sobie robić taką dobrą energię, jeżeli chodzi o rozbudzenie się na dany dzień. A teraz wszystkich tak naprawdę zapraszam na 10:00, na mój Instagram. Jak będziecie wpisywać Joanna Wiśniewska Wróżka, ja się staram wszędzie podpisywać tak samo. Tu mam jeszcze jeden profil na TikToku, Tarot Wyrocznia Dnia. Patrzcie, że zapomniałam. I to jestem ja, bo już miałam osoby, które mówiły na zasadzie, a ktoś tam cię podrabia. Nie, ja wrzucam po prostu filmy tu i tu, bo ten <laughs> profil jest rowerowo-karciany, słuchajcie, bo ja przecież na tym rowerze muszę, inaczej się uduszę, czy tam jakieś wycieczki. Natomiast tam jest, dzień dobry, dzień dobry Kamil. Natomiast Kamila chyba będzie, bo patrzę na tą ikonkę. Natomiast jeżeli chodzi o ten drugi kanał, to już jest same są horoskopy, tylko i po prostu. I tak jak już i tak nagram, to wrzucam. Więc tak, i nie wiem, co chciałam powiedzieć, przez to dzień dobry się rozbiłam. Aha, no i zapraszam właśnie na 10:00 na Instagram, tam sprawdzamy wszystkie dni tygodnia pod względem energetycznym i robię takie ogłoszenia tygodnia, ponieważ na kanale Joanna Wiśniewska Wróżka na YouTubie dzieje się bardzo dużo. Robimy malunki, robimy księgę cieni, czasem jakieś pogadanki, czasem jakieś dziwne rzeczy, czasem coś wrzucam, także tam się dzieje sporo. Znacznie więcej niż na TikToku, ale postanowiłam, że TikTok będzie do takich rzeczy typu tadam, mamy cudny poranek, bierzcie się w garść, zwiedzać, nie spać, treningować, <laughs> żeby dodać energii, żeby było super. Także co, do zobaczenia na TikToku jutro 8:45, jak wszystko zadziała, zawsze mówię, internet, wróżka i światło, bo prąd jest jednak ważny. Do zobaczenia i będziemy omawiać szóstkę w szóstym roku osobistym. Dzięki Wam za wszystkie prezenty, za tapnięcia, choć jest ich mniej niż ostatnio. Czemu ja to sprawdzam, jakby to było ważne, nie wiem. Weszłam w jakieś normalnie matrycę ting-tongową. Klikajcie, klikajcie. Nie, nie musicie klikać. Macie wysłuchać i korzystać. I ma być Wam lepiej w życiu. Dzięki bardzo za prezenty. To zawsze jest miłe. Ja to mówię, że to jest na saszety dla kota. <laughs> Także tak. Buziaki, do zobaczenia i o 10:00 na Instagramie Kawa z Wróżką.